Nie, no gościu, zaprosił Zoe na nasze spotkanie, kurde, płaszczek. Chłopacy, zrobimy coś tam? Upichcimy co? Dzień doberek, witam serdecznie. Siema. Dobry, dobry, dobry. Witam każdego pięknego widza. Patrzcie na to. Zapaliłem tego, zapaliłem już neona. To dlatego, że widziałem Dariusz napisałaś podczas intro. To dzięki tobie. Otóż nie. Nie wiem, po co dałem E na wejściu, ale i tak ją zabiłem. I say not bad, not bad, not too bad. There we go, kurde. Dobra, weź sobie to. Ma mać. No nie ma erki. Please, kurde. A, ja mogę dać suicide'owy za to. Idź pierwsza, no tą Renatą, no idź! Idź w chuj. Kurde, mogłem zesmajtować. Dobra, Pelios to ma. Kraj, kraj. Aha. Ja pierdyla, look at this Wukong, holy k***a shit. Ona chce blue. <gasps> O ty, co ty? Arkuj go. Hmm, szkoda, że mu zabrałem to. No taka mina z niezłym gównem. Not gonna lie. Mhm. No proszę! Dziękuję. O to ataku tam nie wypuściłem, kurde, mogłem. Proszę się w końcu. Proszę, dziękuję. Dobra, go smoka. Yy, stopłacza chyba na tę walkę. O, siema. Przecież nie miała staka na golemie. Co ona tu robiła? Aha, nie da się podczas tego.
Okej, just go mid chyba? Dostałem asystę, jak ja atakowałem podczas ulti jej? On użył R-kę? Użył, dobra, dzięki. Czemu takie E użył? What? Okej, nie wiem, co się stało. Nie wygrywam tego. No, białe. Dobra, macie go. A, w ogóle wziąłem... Bo chciałem tabisę wziąć. R-ka. Pada? Okej. Ale tak naprawdę nic nie zrobiłem tam. Ty, no i patrz, ja klikam R-kę, oni mnie napier... po głowie, no przecież to nie ma tego sensu. Nie mogę sobie kliknąć R-ki tak w teamfighcie, bo jestem przez, nie wiem, półtorej sekundy mi po prostu leją za free. Kurczę, mogę sobie przetestować zasięg tej R-ki. Ej, bo baza, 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 baza ktoś. Dobra. Nie no, muszę podejść, tak. Nie, muszę być blisko tego. A i tyle kończę grę jak coś, nie wiem, czy widzicie. Myślałem, że ją złapał. Eee, kur... Dobra. Trynda znowu będzie rozciągał tam. O Boże, co za kurczaki, co za łeb. Bobik speka od no co za wariat. Okej. Tu, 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 tu. Dobra, nieważne. Chociaż? Mhm.
Nie no, ta postać się tak... jest tak dziwna. Dobra, smok. Chyba ten spocenie już w naszej bazie, no co za... Miły gość. A ja tu jest? Owszem. A! Mam cię. O, triumf szybciej troszkę. O, co ona tu robi? Nie no. Okej, jas. Nie no, gościu, zaprosi Zoe na nasze spotkanie, kurde, płaszczek. Chłopacy, robimy coś tam? Upichcimy co? No musimy. Ło. O kurde, masz szósty level. Dobra. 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 Dobra, bierzemy Rifta i robimy pushing. O, siema. Widzę, że też wpadł na ten sam pomysł co ja. Ale ruchańsko, holy moly. O nie, po co to przyjmuję? Nie miałem kół w tamtą stronę. O kurde, szkoda. Ten, czekaj, jak jest liczony ten damage jeszcze? Z erki zaraz muszę zobaczyć. Okej. Okej. No dobra, zobaczmy tego Nashora. Chyba że coś będzie mi tutaj dokuczał. Dać radę tam? Nie no, dać radę panowie chyba, co? Okej.
Okay. Tak napierdziela, co jest? <laughs> Jaka śmieszna animacja. Ej, co? Okej. Ruszy. Ej, nie skończę tego. Co jest? Chodź tu. Dobra. Kurde, no ciekawe, no. No kurde, ciekawe. I no, ta animacja autoataku jest ciekawa. Trzymajcie się, do jutra, miłego weekendu życzę. Widzimy się jutro. Popatki, pozdróweczki, na razie, elo.